Jest z nami prawdopodobnie jedna z najważniejszych osób na OFF Festival. Zdradź proszę, za co jesteś odpowiedzialny.
No, dziękuję bardzo za to docenienie. Ja jestem odpowiedzialny za no właściwie cały proces produkcyjny, produkcję wszystkiego, z czym ma do czynienia widz, jeżeli chodzi o infrastrukturę, zarówno infrastrukturę sceniczną, jak i wszystkie inne elementy, które widzimy tutaj wybudowane. Ja odpowiadam za rozplanowanie tego terenu i wybudowanie naszego miasteczka, łącznie oczywiście też ze scenami muzycznymi oraz później już za produkcję muzyczną i przygotowanie scen na przyjęcie zespołów.
Kiedy tak naprawdę zaczyna się twoja praca na terenie festiwalu, a kiedy zaczyna się w zaciszu domowym, gdzie zaczynasz to wszystko projektować?
W zaciszu domowym praca się zaczyna generalnie przede wszystkim od inwentaryzacji poprzedniego roku, bo my akurat skrupulatnie archiwizujemy wszystkie rzeczy, które się wydarzyły, wszystkie zmiany jakby w terenie, wszystkie zmiany techniczne, które nastąpiły, żeby mieć materiał do pracy w następnym roku. Ten festiwal no, nie jest stawiany na zasadzie jakiejś spontaniczności, tylko wszystkie rzeczy rozplanowujemy i rozrysowujemy na podkładach geodezyjnych, także my mamy bardzo precyzyjne mapy wszystkich naszych obiektów, arterii komunikacyjnych, usytuowania scen i w ten sposób pracujemy tak naprawdę od zakończenia festiwalu, potem wiadomo, że jest przerwa i mniej więcej od początku roku już jest taka mocniejsza praca nad kolejną edycją.
Mam wrażenie, że jesteś najlepszą osobą, żeby podpytać, jakie są wymagania techniczne zespołów, czego oni oczekują od polskiej produkcji.
Wszystkie zespoły od polskiej produkcji oczekują tego samego, co od każdej produkcji. To znaczy rider jest wyznacznikiem tego, w jakich warunkach technicznych koncert może się wydarzyć. Wiadomo, że jest pole negocjacji jakieś tam, natomiast staramy się realizować zapotrzebowanie zespołu. Nie powiem, że w 100%, bo jest to element negocjacji, natomiast my mamy też swoją odpowiedź na ridery zespołów. Mamy coś takiego jak Production Pack, który jest przesyłany. Każdy zespół jest w stanie się zorientować, co jest dostępne na scenie, dokładnie jakie są warunki, jakie jest światło sceny, wielkość i jakim dysponujemy sprzętem na ich przyjęcie.
A mógłbyś zdradzić, jakie najdziwniejsze w całej historii OFF Festival te ridery techniczne były wysyłane przez zespoły? Co tam się znajdowało, że musieliście negocjować?
Ja nie Nie uważam, że jest coś takiego, co jest dziwnego w riderach. Tak samo jak przy produkcjach muzycznych, czy teatralnych, czy jakichkolwiek innych. Najczęściej mamy do czynienia no po prostu z rzeczami, które są elementem show. Ja tego nigdy nie postrzegam w kategoriach dziwnych, bo zawsze wiemy, czemu to służy. Czasami po prostu jest to trudne do zrealizowania, albo jest to coś jest trudnego do pozyskania tutaj na terenie Polski, czy jest coś po prostu trudno dostępne cenowo. Natomiast raczej, bo to są takie smaczki, nie? Że ktoś tam chciał coś, a ktoś tam chciał wskoczyć na barana ochroniarzowi, jak w zeszłym roku pani Grace Jones, co jest elementem show. Dla mnie to są normalne rzeczy. Wygląda to bardzo spontanicznie, oczywiście jest to bezpieczne i bardzo dobrze wszystko przygotowane wcześniej. To jest takie z mojej strony tylko zdradzenie kulisów, natomiast ja tego nie postrzegam już z racji pracy w takiej kategorii.
Jak często dochodzi do tak zwanych gaszenia pożarów, że za 5 minut koncert i nagle coś się komuś przypomniało?
Nie, no tak akurat nie dochodzi do takich rzeczy, że się coś przypomina 5 minut przed koncertem. Wszystkie rzeczy z reguły wychodzą wcześniej. Bardziej skomplikowane koncerty jak dzisiejszy, obok którego tutaj przygotowań rozmawiamy teraz, czyli koncert zespołu Kraftwerk. Przygotowania zaczęły się dziś rano od godziny 10. Wszystkie rzeczy, które miałyby wyjść, wyjdą właśnie teraz i wieczorem będziemy już na pewno przygotowani w 100% i pójdzie wszystko gładko. Natomiast jeżeli chodzi o gaszenie pożarów, wiadomo, że największym wrogiem przy realizacji takiego plenerowego przedsięwzięcia to jest czas i pogoda. Tak jak wspomniałeś w swoim pytaniu o przygotowania w zaciszu domowym, one są bardzo długie, <laughs> natomiast jeżeli chodzi o przygotowania tu w terenie, one są niestety bardzo krótkie. My jesteśmy tutaj raptem od poniedziałku, a jak się popatrzy na skalę tego, no nie uważam też, że to jest jakiś ogromny, największy festiwal plenerowy albo najbardziej skomplikowany technologicznie, natomiast no, trzeba mieć to na uwagę, że ta skala, którą my tutaj produkujemy, ona jest produkowana w ciągu kilku dni tak naprawdę. Od poniedziałku do piątku, z tym, że ten piątek to już jest dzień przyjęcia publiczności i koncerty. Także to jest, z tego tytułu wynikają często różne rzeczy, które wymagają jakby przemyślenia, zmiany logistyki i szybkiego reagowania.
Festiwal to tylko czas pracy, czy też czas przyjemności, rozrywki? Na jaki koncert ty czekasz?
To znaczy ja bardzo rzadko mogę być na jakiejś większej części koncertów, no też przez tą intensywność pracy przed, już potem się tylko Koncentruję na tym, żeby to wszystko było dobrze zrealizowane. Mógłbym tak powiedzieć troszkę prześmiewczo, że czekam na te koncerty, które się właśnie kończą, bo mamy już kolejną rzecz za sobą i wiemy, że wszystko działa. Natomiast ja osobiście z racji sentymentu bardzo czekam na koncert Kraftwerk, który już widziałem kilka razy. Pomimo to jest to dla mnie bardzo miłe, że tym razem ja jestem jakby współproducentem ich koncertu tutaj i bardzo tego koncertu oczekuję dzisiaj.
Dzięki za rozmowę.
Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam wszystkich.